Witajcie, kochane raczki, z tej strony tarocistka Vinaya i przychodzę do Was z horoskopem na zbliżający się, no już wielkimi krokami, miesiąc luty. Zaglądamy, podglądamy, co ciekawego przed Wami, jaka energia, jakie wydarzenia, jakie sytuacje, czego się spodziewać, czego unikać, a na co oczywiście czekać. Witam wszystkich moich kochanych subskrybentów oraz wszystkie osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam do wysłuchania. Mam nadzieję, że przypadniemy sobie do gustu. Także też zachęcam do subskrypcji, do komentowania. Łapki w górę też mile widziane. Także zapraszam wszystkich serdecznie. Dobrze, ponieważ ja jestem osobą cierpiącą na niekontrolowany słowotok, od razu przechodzę do tasowania kart i od razu przechodzimy do przekazu dla zodiakalnych raków na luty. Także tutaj nie będziemy się rozczulać nad innymi sprawami, chociaż wiecie, porozczulałabym się dzisiaj nad pogodą za oknem, bo jest po prostu coś strasznego. Wieją wiatry, deszcze padają, zima jakaś taka dość nietypowa w tej Polsce. Dobrze. Już przechodzę, już przechodzę, już kochani, nie będziemy tutaj gadać. Dobrze. I zaczynamy rozkład dla raczków na luty. Kochani, ja to zawsze powtarzam jak mantrę i będę powtarzać dalej. Horoskopy, pamiętajcie, o, dwie karty mi się wzięły, bierzemy zatem. Horoskopy są to czytania ogólne, nie wszystko musi z Wami rezonować, nie wszystko musi do Was pasować, zatem bierzemy, co pasuje, odrzucamy, co się z Wami nie zgadza. Czytania ogólne już się tym charakteryzują, że do nie wszystkich wszystkie, każde szczegóły muszą trafiać, więc to jest bardzo normalne zjawisko. Ok, i ostatnia karta, karta energii na luty dla raczków, karta towarzysząca. I już przechodzimy do czytania, kochani. Raczki, moi drogie, troszeczkę tak zanim mówiłam, patrząc na kartę towarzyszącą, na energię towarzyszącą, kochani, mamy tutaj piątkę kielichów odwróconą, kochani. Ona troszeczkę tak tutaj przeraża swoim widokiem, prawda? Mamy tutaj tą płaczącą kobietę, ale już Wam tutaj mówię, pocieszam z góry. To jest bardzo fajna informacja, kochani. Jeśli chodzi o tą energię towarzyszącą, która będzie nad Wami czuwać w miesiącu lutym, to jest taka fajna dosyć zapowiedź, ponieważ ta karta pokazuje, że Wy w lutym nie będziecie marnować energii na jakiekolwiek zmartwienia, dosłownie, kochani, więc informacja bardzo dobra. Kochani, zero negatywnego podejścia do życia, koniec skupiania uwagi na poczuciu własnego nieszczęścia i koniec też zwracania uwagi na wszelkie komplikacje życiowe, także bardzo fajna informacja.
To jest dość ciekawe, kochani, bo Wy, raczki, jesteście takim jednym właśnie z tych znaków bardzo emocjonalnych. Dla Was uczucia, to życie takie wewnętrzne jest dosyć ważne, ale Wy w lutym pokazujecie, że troszkę te emocje, te uczucia odchodzą na bok. Raczej będziecie się teraz starać założyć właśnie taką zbroję i nie będziecie się rozczulać nad swoim losem. Dosłownie. To jest też karta, która pokazuje, że Wy teraz godzicie się z przeszłością, godzicie się z tym, co Was kiedyś przykrego spotkało. Jeżeli do tej pory rozpamiętywaliście takie sytuacje, to w lutym dosłownie odrzucacie te wspomnienia, próbujecie stanąć na nogi i swoje życie układać teraz, no, żeby wyjść po prostu na prostą. Czyli ta karta, kochani, ta energia tutaj z tej karty, która płynie, pokazuje, że w lutym raczki będą odzyskiwać nadzieję, będą się godzić z przeszłością i wreszcie będą gotowi, gotowe do dalszych działań bez względu na rozczarowania, jakie do tej pory Was spotykali. Także bardzo spotykały rozczarowania, także bardzo fajna, kochani, energia, ok? Zatem zaglądamy, co tutaj się u Was będzie działo. Zaczynamy oczywiście tradycyjnie od związków. I tak, co mamy tutaj o związkach? Kochani, po pierwsze, na co zwróciłam uwagę, to jeżeli są jakieś raczki, które mają dziecko, dzieci, to tu jest pokazane, że w lutym właśnie te dzieci i dziecko zdominują Waszą relację przede wszystkim. Trzeba się będzie zająć głównie problemami Waszych dzieci. Takie właśnie wszystkie okołodzieciowe sprawy, już nie mówię, że problemy, to nie muszą być problemy, jak nie, tylko po prostu na piedestał w relacjach, w związkach oczywiście dzieciatych wychodzą dzieci, wychodzi dziecko, trzeba będzie tutaj skupić przede wszystkim swoją uwagę i energię na dzieciach. Jakieś powody tutaj się mogą pojawić, że te dzieci będą wymagały właśnie albo opieki, albo pomocy, albo po prostu takiego typowego rodzicielskiego wsparcia, co oczywiście nie jest złą informacją, kochani. Jeżeli chodzi o, jeżeli oczywiście nie będzie też o związki, które nie mają dzieci lub jeżeli takie sytuacje nie nastąpią, że te dzieci faktycznie będą wymagać tutaj szczególnej uwagi, to kochani, to jest taka historia u Was, powiem od razu pocieszam, tu się nic złego nie dzieje, pomimo tego, że może nastąpić pewien konflikt, kochani, ponieważ mamy tutaj informację o takim, to tak nazwę, rozjechaniu Waszych potrzeb. To znaczy, że jedno będzie, tutaj mamy żywioł ognia, To będzie takie mocno temperamentne, będzie poszukiwało wrażeń, będzie chciało no, takich też uniesień, nazwijmy to, po prostu jesteśmy dorośli, także seksualnych, a tu mamy żywioł powietrza, czyli to drugie będzie próbowało ten temperament ugasić, zdmuchnąć ten ogień dosłownie. Także tutaj na tym polu może się pojawić w związkach, relacjach malutki taki konflikt, tylko ja od razu mówię, to nie będzie jakaś wielka kłótnia, sprzeczka, to będzie po prostu takie chwilowe rozjechanie właśnie Waszych potrzeb. Tu mamy kartę pazi, a paziowie zawsze nam pokazują o takich drobnych konfliktach, drobnych sprzeczkach. Nic takiego tutaj, większych perturbacji się nie będzie działo, kochani. Także tutaj możecie się spodziewać, że jedno będzie bardzo kochliwe, a od drugiego powieje troszeczkę chłodem, czyli takie no, wewnątrzzwiązkowe, malutkie aferki się mogą pojawić. Także tutaj nic złego, kochani, u raczków się nie dzieje. No czasami to tak jest, że wiadomo, że życie toczy się swoim tokiem, no i wiadomo, u jednych czasami, nawet w związkach tak jest, że jeden partner ma teraz taki fajny nawet okres, nic złego się nie dzieje, a jednak u drugiego z partnerów jakieś tam problemy się pojawiają i te nasze oczekiwania troszeczkę się, tak jak już mówiłam, rozjeżdżają, ale tak jak mówiłam, nic większego tutaj się nie dzieje. Kochani, tutaj może być też jakieś wtrącanie się osób trzecich, może być właśnie też wtrącanie się dzieci, jeżeli na przykład jesteście w związkach, bo są takie związki oczywiście, tak zwane potworkowe, rodzinki, gdzie jedno ma dziecko z poprzedniego związku, drugie ma dziecko z poprzedniego związku, więc tu może być też taki konflikt właśnie na płaszczyźnie tych dzieci, ale pocieszam, podkreślam po raz kolejny, nic poważnego się nie dzieje. I kochani, jeśli chodzi o radę, ona jest bardzo fajna, ponieważ ona mówi przede wszystkim zachowajcie spokój. To jest przejściowe, pamiętajcie, wdech, wydech, jak coś tutaj podnosi ciśnienie, denerwuje, to liczymy najlepiej od 10 w dół, żeby się uspokoić, nabrać dystansu i spróbować się tutaj porozumieć, dogadać. To jest przejściowe, także nic złego się nie dzieje. Także taka informacja dla związków. Ok, i przechodzimy tutaj do singli. I tu, moi drodzy, się będzie działo. Jeżeli jesteście singlem, jesteś singlem, to mam tutaj pokazane, że w lutym będzie mnóstwo atrakcji. Jedna z atrakcji będzie polegała na tym, kochani, że być może jakiś raczek ma lub będzie miał do czynienia z osobami. Nie z jedną osobą, tylko będzie miał wybór pomiędzy kilkoma osobami i nie będzie się potrafił zdecydować, którą wybrać. Dosłownie. Wszystkie te osoby będą kuszące, atrakcyjne, fajne. Koło raczków właśnie będzie się tutaj kręciło właśnie kilka osób lub no, raczek będzie się kręcił obok kilku osób i nie będzie się potrafił zdecydować na jedną z nich. Także w ten sposób to wygląda. Może też być tak, że faktycznie pojawia się u jakiegoś raczka singla jakaś osoba, która będzie bardzo kusząca, bardzo atrakcyjna, taka, że no ciężko będzie się jej oprzeć, ale u raczka będą jednak pojawiały się te czerwone flagi, te wszystkie czerwone lampki, że coś jest nie tak, ale będzie miał trudność w podjęciu decyzji czy z tej znajomości zrezygnować, czy nie. Kolejna historia dla Was, single, jest taka, ta atrakcja, o której właśnie mówiłam, to może się pojawić w lutym mnóstwo okazji do imprez, do spotkań towarzyskich i tak dalej. Tylko, kochani, ja to muszę powiedzieć, uważajcie, żeby te spotkania, te imprezy i tak dalej nie miały na Was złego, żeby nie powiedzieć destrukcyjnego wpływu. Uważajcie, kochani, na alkohol, na używki wszelkiego rodzaju. To jest bardzo ważne, ponieważ te karty mi tutaj pokazują, co by nie popłynąć właśnie z tymi procentami i tak dalej, co by to się no, nie zakończyło źle, głównie no, jakimś uszczerbkiem na zdrowiu. Ja wiem, że to będzie kuszące, to będzie wszystko bardzo atrakcyjne, bardzo będziecie tutaj mieli trudność, tak można powiedzieć, uwolnienia się od tych atrakcji, od tych ludzi, od tych spotkań, ale troszeczkę tutaj taka przestroga od kart. Uważajcie. I właśnie tu jest rada, moi drodzy, uważajcie na siebie, nie dopuszczajcie do siebie toksycznych ludzi, starajcie się odmawiać alkoholu i innych używek jak najbardziej. Pilnujcie siebie, brońcie właśnie samych siebie, co by to się źle nie skończyło. Single, moi drodzy, to nie są złe karty i Was jak troszeczkę tutaj straszę, ale tak jak ja mówię, ja lubię przekazywać to, co widzę w kartach, bo to tak naprawdę może być też właśnie tak, że te spotkania, te osoby, to będzie dosyć przyjemne jak najbardziej, tylko właśnie taka przestroga, uważajcie troszkę na siebie, jeśli Wam się coś wyda podejrzane, więc, a Wy macie jednak taką intuicję dosyć mocno, raczki już w intuicji mają tak wrodzoną umiejętność właśnie czytania takich nieoczywistych znaków, więc raczki, zwracajcie na to uwagę. Ok, i mamy pracę. I w pracy, kochani, uważajcie na plotki, uważajcie na jakieś tajemnice, które się mogą w pracy pojawiać. Ktoś może poplotkować, ktoś może coś tam jakieś palnąć gdzieś od niechcenia, coś na wasz temat i to może postawić was w takim troszeczkę niekorzystnym świetle. Może to być kobieta spod znaku ryb, ale niekoniecznie, moi drodzy, więc uważajcie. Możliwe też, że troszeczkę tak szefowa Wam zwróci uwagę na coś i to troszeczkę Was zaboli. <clears throat> Także w pracy to tak jak wiadomo, takie rzeczy, plotki i tak dalej, jeśli jest dużo ludzi, jak najbardziej to jest normalne zjawisko i niestety tego nie unikniemy. Ale kochani, tu raczej ja mam bardziej taki inny przekaz, nie tyle dotyczący samej pracy, tylko dotyczący, kochani, finansów. Słuchajcie, kochani, jeżeli przyjdzie Wam do głowy w lutym jakaś inwestycja większej kwoty pieniędzy na giełdzie i tak dalej, to starajcie się tego unikać. To nie będzie dobry pomysł z jednej strony i też nie pożyczajcie pieniędzy, zwłaszcza, podkreślam, dużej ilości pieniędzy, bo to możecie tutaj no niestety zostać oszukani, o ile nawet nie okradzeni, bo ta karta często mówi o kradzieży. Bardzo często już z doświadczenia wiem, to mi się niejednokrotnie sprawdziło, że mówi właśnie o kradzieży, więc też pilnujcie się właśnie w miejscu pracy, ale niekoniecznie pilnujcie ogólnie portfeli w lutym. I tutaj, kochani, jeśli chodzi o radę na pracę, to ona tutaj fajnie mówi i ona się fajnie tutaj rezonuje z tą energią, żebyście starali się nie przejmować. I ta karta Królowa Pentakli podpowiada Wam, żebyście spróbowali się zdystansować, nie zważali na to, co dzieje się wokół, czyli te plotki i tak dalej, te takie niefajne sytuacje, żebyście zajęli się swoimi obowiązkami, nie marnowali energii na właśnie przejmowanie się, zamartwianie i tak dalej. Wszystko się rozwiąże, jeżeli się okażecie takim zdyscyplinowaniem, zaangażowaniem i po prostu skupieniem przede wszystkim na tym, co chcecie osiągnąć, a nie na tym, co się wokół Was dzieje, kochane raczki. Także tak to wygląda, moi drodzy. No raczki moje kochane, także jak widać, ta taka właśnie energia nieprzejmowania się, odrzucenia przeszłości i próba właśnie teraz przejęcia kontroli nad swoim losem bez względu na to, co się będzie działo, bardzo Wam się w lutym przyda. Chociaż tutaj, tak jak mówiłam, tu nie ma żadnych złych informacji, raczej właśnie, żebyście tutaj nie przejmowali się za mocno, ale tak raczej pilnowali samych siebie. A wiadomo, jak my sami samych siebie nie dopilnujemy, to nikt nas nie dopilnuje. Także takim chyba akcentem powinnam zakończyć czytanie dla Was. Kochani, życzę Wam powodzenia w tym miesiącu. Życzę Wam, aby spełniła Wam się tylko ta najlepsza energia, żebyście przede wszystkim uważali na siebie na każdej płaszczyźnie życia i żeby się działa i spełniała tylko ta najlepsza energia dla Was. Tego Wam, kochani, z całego serca życzę. Tymczasem żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!